Jak na ciebie wołają?
Nazywam się Maciej, pochodzę z Litwy. Przyjechałem do wsi Adamczycha w ramach wymiany chłopskiej Erasmus. Mogłem jechać do Francji, ale bliscy przekonali mnie, że Polska to potęga.
Hej! Lubisz języki, kultury i chcesz, żeby twoja pasja została twoją przyszłością? Wybierz wschodniosłowiańskie studia translatoryczne. Tu nauczysz się tłumaczyć nie tylko słowa, ale też emocje i znaczenia międzykulturowe. Rozwiniesz swoje umiejętności językowe, poznasz świat słowiańskich kultur i co najważniejsze, zdobędziesz praktyczne doświadczenie w pracy z językiem. A wiesz co jeszcze? Dzięki programowi Erasmus możesz wyjechać na semestr do innego kraju, na przykład do Bułgarii. Chcesz studiować coś, co naprawdę otwiera drzwi do świata? Dołącz do nas i odkryj, jak język może stać się twoją supermocą.
Jesteś swój chłop. <laughs> No, tak się tylko mówi. Oczywiście jesteś mój chłop.